Cześć, jestem Kacper. Opowiem wam dzisiaj historię, jak zarobiłem miliardy w tydzień i zemściłem się na moich wrogach. To zaczęło się w piątek. Grałem sobie z kolegą w Minecrafta na serwerze klasowym. W pewnej chwili znaleźliśmy kanion. Na dole była woda. To siup do wody. Jesteśmy na dole. Postanowiliśmy, że każdy będzie kopał w odwrotnym kierunku. Więc ja skręciłem w lewo, a kolega na prawo. Okazało się jednak, że źle wybrałem. Podczas gdy ja trafiałem tylko na trochę węgla i żelaza, kolega na czacie ciągle pisał: znalazłem diamenty, a po chwili: o ile diaksów, o kolejne, wow, ale szczęście, kolejne diamenty, diamenty, diamenty. Byłem bardzo zdenerwowany. Napisałem mu na czacie, że pewnie kłamie. A on na to, że nie i może mi pokazać. Wyszedłem na powierzchnię i zobaczyłem, jak rzuca za sobą diamentowe motyki. Nie za dużo masz tych diamentów? Zapytałem. Nie. Jest w porządku, odpisał i dalej wrzucał za sobą motyki. Ale ja go śledziłem. Musiałem się dowiedzieć, skąd on ma tyle diamentów. Walnąłem go, a on dostał obrażenia. Czyli nie zabrał ich z trybu kreatywnego. Na pewno zalogowałem się na konsolę serwera. Nie wpisywał żadnych komend. Czyli diamenty zdobył legalnie. Kiedy wyszedł z serwera, od razu pobiegłem do jego domku i zacząłem przegrzebywać skrzynię. Znalazłem dwie skrzynie pełne diamentów. Całe staki. Nic się chyba nie stanie, jak wezmę jeden. Od tej pory żyłem jak król. Drogie samochody, wakacje w tropikalnych krajach, apartamenty i woda z lodowca. Jednak po niedługim czasie tak drogiego życia znów mi brakło kasy. Zabrałem kolejne staki diaksów i bawiłem się świetnie. Wtedy właśnie kolega dowiedział się, że go okradziono. Zadzwonił po policję. Założył alarm, a policjanci szybko mnie namierzyli. Po śladach, które zostawiłem. Trafiłem do więzienia na 3 lata. W więzieniu poznałem nowych znajomych. Ci wpadli za oszustwa i kradzieże kieszonkowe. Szybko zdobyłem ich szacunek i uznanie. Jak dowiedzieli się, że ukradłem 192 diamenty koledze. Po wyjściu z więzienia pokazałem moim wspólnikom, gdzie się tak obłowiłem. Bardzo szybko rozbroili pułapki i nie zostawiając żadnych śladów ukradli 14 staków diamentów. To był rekord. I wtedy wiedziałem jedno. To są zawodowcy. Od tamtej pory założyłem własny gang. Wspólnicy zajmowali się brudną robotą, a ja miałem ważne zadania. Wszystko rozpracować i rozrysować. Miałem dowiadywać się, gdzie są kamery monitoringu, pułapki, lasery, czujniki i tym podobne.
Gdy kolega zalogował się w niedzielę na serwer, wpadł w furię, jak się dowiedział, że znów zniknęło mu pełno diaksów. Wezwał policję i kazał mnie aresztować. W areszcie spędziłem cały poniedziałek. Miałem tam swoje osoby, więc dopilnowałem, żeby kolega został wynagrodzony. Kiedy poszedł do kopalni, jego creeper z wełny się spalił. Dom został wysadzony, a kopalnia zamurowana obsydianem. Jego droga ucieczki została odcięta. W command bloku wpisałem komendę /clear Stachu gra i wyczyściłem ekwipunek kolegi. Nie miał kilofa, żeby wydostać się. Sam przekupiłem strażników, dlatego wyszedłem już wieczorem. Długo przygotowywałem plan i zasnąłem dopiero o 2:00 nad ranem. Następny dzień, wtorek. Wchodzę do klasy i wywalam drzwi z kopa. Za mną idzie dwóch dresiarzy. Takie typowe sebiksy. Nauczycielka pyta się mnie, dlaczego mnie wczoraj nie było, lecz milczy, gdy widzi moich osiłków. Po wejściu do klasy wołam: ma pani mi w tej chwili wpisać szóstkę na koniec roku, ponieważ rzucam szkołę, zostaję gangsterem. Pani na to: w życiu szkoła jest potrzebna. Jeden z sebów podchodzi do niej i wręcza jej pomięty zbitek banknotów 500 złotowych. Na twarzy pojawił się uśmiech. Tylko szóstka? Jedna szóstka? No to może siódemka? Niech będzie, powiedziałem. Byle szybko. To załatwię, odpowiedziała rozradowana nauczycielka i wyskoczyła przez okno. Pobiegła do centrum wycieczkowego. Uczniowie ciągle dygotali. Ja dałem znak ręką i drugi osiłek wyszedł z sali i po chwili przyszedł z wielkim worem. Kupiłem wam nieodpowiednie gry komputerowe, powiedziałem. No co, bierzcie. Kosztowało mnie to 11 tysięcy. Wszyscy rzucili się na pudełka, na których krzyczał czerwony kwadracik z napisem plus 18. Środa. Czas na zemstę na policjantach. Podstawiłem im na dachu spawner pająków. Czekałem. Koło 22 jeden z policjantów wyszedł do Żabki po kawę. Spadł na niego grad pająków. Czwartek. Kolega zdobył w końcu diamentowy kilof i wykopał się w jaskini. Ale kiedy zobaczył, że jego budowle są w ruinie, tak się wkurzył, że wywalił monitor przez okno. Mam teraz darmowy monitor. Przez cały czas dokonywaliśmy drobnych kradzieży. Na cipsy, jak to mówiłem. Od 100 tysięcy złotych do 14 milionów. Zemsta na koledze dokonana. Plan ostateczny dokonał się jednak w piątek. Zemściłem się wtedy na Mateuszu. Pożyczył ode mnie Gregotik 5 lat temu i dalej mi nie oddał. Co więcej, myślał, że to należy do niego. Zakradłem się więc do niego do domu. Spojrzałem przez okno, czy jest u siebie w pokoju. Był tam. Ach. Rzuciłem gumową piłeczkę i wybiłem szybę w kuchni. Mateusz pobiegł tam, żeby sprawdzić, co zrobiło taki hałas. Wskoczyłem przez okno. Miałem dokładnie 1 minutę i 42 sekundy, zanim przyjdzie z powrotem na górę. Wyciągnąłem z plecaka śrubokręt, odkręciłem boczną część obudowy komputera i wlałem tam jogurt malinowy.
Zakręciłem boczną część obudowy i już miałem iść, kiedy zobaczyłem na półce moją grę. Czyli jednak jej nie sprzedał. Miałem zaledwie 20 sekund, żeby ją zdobyć. Zgarnąłem ją i kiedy już miałem wychodzić przez okno, zobaczył mnie Mateusz. A co ty tutaj robisz? Zawołał. A no tak. Palnął się w czoło i popatrzył się na pudełko. Przepraszam, że ci tego nie oddałem. Po prostu zapomniałem. Wyskoczyłem zmieszany przez okno. Uciekłem. Chwilę później usłyszałem kilka głośnych, tłumionych przekleństw, których tu nie powtórzę. Plan wykonany. Komputer udupiony. W taki właśnie sposób zarobiłem dużo pieniędzy w tydzień i zemściłem się na wszystkich moich wrogach. A wy? Okradliście kiedyś kolegę z diaksów? Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zacierać ślady. Cześć!